Inflacja nie odpuszcza, na razie nie ma mowy o obniżkach stóp procentowych. Ceny mieszkań w końcu zaczęły spadać, ale pytanie, czy politycy tutaj nie zamieszają. Wyciekł plan pokojowy Trumpa dla Ukrainy. Czy jest realny do realizacji? Między innymi o tych tematach porozmawiamy dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Ja nazywam się Konrad Książak, a zanim do tych najważniejszych informacji przejdziemy, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka. A partnerem odcinka jest firma X T B, która niedawno opublikowała bezpłatny raport, co przyniesie dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Eksperci X T B szacują, jaki to będzie dwa tysiące dwudziesty piąty rok dla rynku akcji, ale też rynku surowców czy rynku walut. Myślę, że warto zobaczyć, co eksperci X T B mają na ten temat do powiedzenia. Raport jest do pobrania w opisie filmu. A my zaczynamy najważniejsze informacje tygodnia od prezesa Glapińskiego. Jeszcze kilka miesięcy temu wiele osób uważało, że marzec dwadzieścia pięć to jest ten czas, kiedy będą pierwsze obniżki stóp procentowych w Polsce. Myślę, że teraz ten termin się oddala. Stopy procentowe na niezmienionym poziomie, kolejny miesiąc z rzędu, ale tego się spodziewali analitycy, więc nie ma tutaj absolutnie żadnego zaskoczenia. No patrząc na inflację rok do roku, ona cały czas się utrzymuje na poziomie okolic pięciu, cztery pięć, cztery siedem mniej więcej w tych granicach. Ostatnio inflacja miesiąc do miesiąca było zero przecinek zero, chociaż tutaj zazwyczaj mamy zero przecinek dwa, zero przecinek trzy na plusie. Patrząc jednak na inflację bazową, czyli tę, na którą dosyć mocno patrzy Rada Polityki Pieniężnej, ona też utrzymuje się na poziomie podwyższonym, bo to jest cały czas okolice czterech procent. No i mieliśmy decyzję odnośnie stóp procentowych, one zostały pozostawione na tym samym poziomie, co nie było żadnym zaskoczeniem, ale też mieliśmy oczywiście konferencję Adama Glapińskiego i Adam Glapiński na tej konferencji odnosił się do tego, co może być w najbliższej przyszłości, jeżeli mówimy właśnie o potencjalnych obniżkach stóp procentowych. Powiedział, że jeśli w marcu dane pokażą, że inflacja nie rośnie, projekcja, że inflacja maleje, no to będzie nie tylko dyskusja, ale i decyzja, ale przecież nic na to nie wskazuje. Przypomnę, że w marcu będzie ta projekcja N B P u odnośnie inflacji, dlatego ten marzec jest aż tak bardzo istotny. No i biorąc pod uwagę inflację, w dwudziestym czwartym ona przekraczała ten cel inflacyjny dwa i pół procent plus minus jeden punkt procentowy i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku też pewnie będzie przekraczać cały czas ten cel inflacyjny. Zresztą Adam Glapiński też o tym powiedział, że inflacja pozostaje stale wysoka, od kilku miesięcy utrzymuje się w okolicy pięciu procent, jest to dwukrotnie więcej niż cel inflacyjny. Inflację podbija silny wzrost cen energii oraz inne decyzje regulacyjno-podatkowe. W dwudziestym piątym inflacja cały czas będzie przekraczać cel inflacyjny. Według dzisiejszych prognoz w pierwszym kwartale inflacja wzrośnie ze względu na roczną dynamikę cen żywności, podwyżkę, podwyżkę taryf w dystrybucji gazu, a w drugim kwartalu w kierunku niższej inflacji będzie działał efekt statystyczny bazy po ubiegłorocznej podwyżce podatku, podatku V A T. Ja przypomnę, że mieliśmy do czynienia z zamrożonymi cenami energii właśnie ze względu na to, patrząc rok do roku te Ta inflacja jest coraz wyższa, ale też od pierwszego lipca przywracana będzie opłata mocowa i ona ma podbić inflację o około zero przecinek cztery punkta procentowego. Drugą połowę roku wciąż mówimy o ewentualnym wzroście. Zresztą to jest informacja, że Polska i Hiszpania to są kraje, gdzie energia elektryczna wzrosła najmocniej. Patrząc na decyzje polityczne, one też mają mocny wpływ. Za kilka miesięcy poznamy decyzję regulatora i wtedy oczywiście zrobimy projekcję, gdzie to uwzględnimy. W tej chwili nic nie wiadomo. Zakładając obecny poziom taryf na prąd, przeciętny rachunek wzrośnie po ustaniu tego zamrożenia o około trzynaście procent i to by podbiło inflację o kolejne zero przecinek siedem punkta procentowego. Więc ta cała konferencja toczyła się wokół tego, że raczej mało jest na ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok takich czynników dezinflacyjnych. Też pamiętajmy o tym, że P K B polskie ma mocno rosnąć, dużo mocniej niż chociażby P K B w strefie euro i to ma również podbijać, również podbijać tę inflację. Jeśli chodzi o decyzję odnośnie stóp procentowych, no to pan prezes powiedział, nie ma żadnych powodów, żeby stopy procentowe obniżać, patrząc też na trendy inflacyjne. Będziemy podejmować decyzje w zależności od napływających danych. No i pytanie, co by się musiało stać, żeby te obniżki były. Dane muszą być takie, że inflacja już nie rośnie. Projekcja mówi, że w następnych kwartałach będzie maleć. Jeśli w marcu dane pokażą, że inflacja nie rośnie, projekcja, że inflacja maleje, no to będzie nie tylko dyskusja, ale i decyzja. Ale przecież nic na to nie wskazuje. Pokazałem Państwu, jak wygląda projekcja inflacja bazowa. Wszystkie dane w gospodarce na to nie wskazują, więc myślę, że jest małe prawdopodobieństwo, że w tym marcu dojdzie do obniżek stóp procentowych. Myślę, że wrzesień to jest taka realna, realna data, gdzie może coś tutaj się zadziać. Coraz więcej osób stara się o kredyty mieszkaniowe, ale jest to wynik głównie niskiej bazy. Jeżeli chodzi o samą sprzedaż mieszkań, ona jest na bardzo niskim poziomie i wciąż ten popyt jest zdecydowanie niższy, niż życzyliby sobie tego chociażby deweloperzy. Indeks popytu na kredyty mieszkaniowe wzrósł o trzydzieści sześć procent rok do roku, tylko pamiętajmy o tym, że też był ten efekt bezpiecznego kredytu dwa procent, który wygasł właśnie w styczniu dwudziestego czwartego roku, więc patrząc na te porównania, mamy dosyć niską bazę. I biorąc pod uwagę kredyty mieszkaniowe w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w styczniu trzydzieści sześć procent wzrosła wartość zapytań o kredyty mieszkaniowe. Przypomnę, że to jest wartość zapytań, nie wartość udzielonych kredytów. I informuje B I K. I mówimy o tym, że w styczniu o kredyt mieszkaniowy wnioskowało dwadzieścia osiem przecinek trzy tysiąca osób w porównaniu do trochę ponad dwadzieścia dwa i pół tysiąca rok wcześniej, co przekłada się na wzrost o dwadzieścia pięć przecinek pięć procent. Wzrost też w reli-, w relacji do grudnia dwudziestego czwartego roku o osiem przecinek osiem procent więcej. Średnia wartość tego kredytu to jest czterysta czterdzieści jeden i pół, prawie czterysta czterdzieści jeden i pół tysiąca złotych, wyższa rok do roku trzy przecinek cztery procent, ale niższa o zero przecinek osiem procent w porównaniu do grudnia. Tegoroczny styczniowy odczyt porównuje do analogicznego miesiąca sprzed roku. Popyt na kredyty mieszkaniowe wówczas wyhamował w relacji na zakończenie bezpiecznego kredytu dwa procent, mówi główny analityk grupy B I K, pan doktor Waldemar Rogowski. No i biorąc właśnie pod uwagę ten najbliższy czas, no to mamy bazę obniżoną właśnie ze względu na to, że wygasł ten popyt na bezpieczny kredyt dwa procent. Jeżeli chodzi o nowe mieszkania, na rynku jest rekordowo dużo nowych mieszkań. Otodom mówi, że to jeszcze nie nadpodaż, ja bym się tutaj dosyć mocno kłócił. Mówimy o tym, że według Otodom na koniec stycznia oferta firm deweloperskich w obrębie siedmiu największych miast przekroczyła pięćdziesiąt siedem tysięcy lokali, a w aglomeracjach siedemdziesiąt trzy tysiące. Popyt okazał się niższy niż miesiąc wcześniej. Wstępny odczyt wskazuje, że sprzedano blisko trzy tysiące mieszkań, co przełoży się na finalny wynik w okolicach dwa przecinek osiem tysiąca lokali, więc tutaj mówimy o tym, że wciąż ten popyt jest niski, nawet można powiedzieć, że bardzo niski. Analitycy Otodom zwracają uwagę też, że popyt dosyć mocno różni się od lokalizacji, ale patrząc na dane ogólne, po raz pierwszy od listopada dwudziestego drugiego roku czas potrzebny na wyprzedanie oferty na siedmiu największych rynkach przekroczył pięć kwartałów. Poziom uznawany za sygnalizujący nadpodaż wynosi sześć kwartałów. Utrzymujący się w ostatnich miesiącach trend może budzić uzasadnione obawy wśród deweloperów. Zobaczymy, jak tutaj dalej będzie, ale no nie widać jakiegoś takiego odwrócenia tego trendu. Patrząc na dane odnośnie chociażby Otodom, mamy, mamy rekord i zauważmy, jak stromo ostatnio tutaj było, czyli jak dużo tych nowych mieszkań doszło, więc widać, że deweloperzy mają problem właśnie ze sprzedażą tych, tych mieszkań. Na O L X-ie wygląda to podobnie. Oczywiście ja wiem, że mamy do czynienia z tym, że na O L X-ie i na Otodom często są dublowane te, te ogłoszenia. No patrząc jakby na te dane sumaryczne i tak pokazujemy, że mamy maksa, mamy rekordy, jeżeli chodzi właśnie o tę liczbę ogłoszeń, więc zobaczymy, jak to dalej będzie. No a też mamy informację o tym, że w styczniu średnie ceny ofertowe mieszkań na rynku wtórnym spadły. Mówimy o cenach ofertowych, nie cenach transakcyjnych. Do tej pory wiele osób mówiło, że te, te ceny transakcyjne gdzieniegdzie spadają, ale ofertowe cały czas się utrzymają. Tutaj zauważmy, jeżeli chodzi o zmianę ceny metra kwadratowego rok do roku, mamy we Wrocławiu, Warszawie i Gdańsku lekkie wzrosty, ale już w wielu miastach mamy spadki dosyć mocne. W Lublinie trzy i pół procent spadków, w Krakowie prawie trzy procent spadków, a Poznań i Szczecin to też jest ponad trzy procent spadków, jeżeli chodzi właśnie o ceny ofertowe. Coś się zaczyna dziać. Pytanie, czy politycy tego nie zepsują kolejnym jakimś bezpiecznym kredytem. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Stany Zjednoczone mają rozwijać się o wiele szybciej od państw Europy, ale z drugiej strony dużo też zależy od konfliktu Rosja-Ukraina, a wyciekł plan pokojowy. Stany Zjednoczone wciąż z lepszymi wynikami, strefa euro ma być w stagnacji. Biorąc pod uwagę dane, według wstępnych danych P K B Stanów Zjednoczonych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku urosło o dwa przecinek osiem procent, czyli nieznacznie mniej niż wynik za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, wtedy było dwa przecinek dziewięć procent. P K B Polski urosło dwa przecinek dziewięć procent, czyli trochę szybciej, oczywiście procentowo, tak, no bo nominalnie wiadomo, że jesteśmy o wiele mniejszą gospodarką, ale patrząc na tle strefy euro chociażby, no to Stany Zjednoczone naprawdę bardzo dobrze się rozwijają. Zauważmy dwa przecinek osiem procent, gdzie strefa euro urosła tylko o zero przecinek siedem procent.
Czyli mamy dużą przewagę Stanów Zjednoczonych nad strefą euro i ona dalej ma być w dwa tysiące dwudziestym piątym, bo ona, ta projekcja na dwudziesty piąty rok jest taki, że Polska będzie się rozwijać w tempie trzy przecinek cztery procent, świat średnio dwa przecinek osiem, Stany Zjednoczone dwa, strefa euro tylko jeden przecinek jeden, więc Stany Zjednoczone no, nawet powiększają tę swoją przewagę właśnie nad strefą, nad strefą euro. Też pamiętajmy o tym, że mamy nową administrację w Białym Domu i ta polityka celna Trumpa wprowadza niepewność, no bo mamy informację o tym najpierw, że będą cła na Kanadę, Meksyk, Chiny, później informacja o tym, że na Unię Europejską też. Kolejną mieliśmy informację o tym, że te cła zostaną przesunięte o trzydzieści dni, więc mamy tutaj dużo niepewności. Ja przypomnę, że ta wojna handlowa to nie jest tylko nakładanie ceł, ale same mówienie o tym, że nałożymy cła. To już wywołuje pewnie reakcję, więc to też ma dosyć istotny wpływ. Donald Trump lubi właśnie szachować w ten sposób, że, że coś się zaraz stanie, później to odłoży, właśnie jak te na przykład cła i patrzy na reakcję, więc to może być powtarzane w tym całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Patrząc na Unię Europejską, no to cały czas jesteśmy w słabej sytuacji, w dużej mierze przez Niemcy. Ten niemiecki sektor przemysłowy cały czas jest słaby i prawdopodobnie słaby będzie. No pytanie, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o wojnę Rosji z Ukrainą, dlatego że Daily Mail podaje, że wyciekł plan pokojowy na wojnę Rosji z Ukrainą i on zakłada to, że ma być najpierw zawieszenie broni do dwudziestego kwietnia, no, co oczywiście powstrzymałoby Rosję. Za to Ukraina nie będzie mogła przyłączyć się do NATO według, według planu. Oprócz tego mam informację, że Kijów uznałby rosyjską suwerenność nad anektowanymi ziemiami, wycofał wojska z Kurska. Też odbudowa Unia Europejska ubiegająca się o pomoc dla Ukrainy szacowaną na prawie pięćset miliardów dolarów w ciągu dekady. No i tak, początek lutego miała być rozmowa telefoniczna Zełenskiego z Putinem, koniec lutego, początek marca spotkanie liderów, dwudziestego kwietnia deklaracja zawieszenia broni, do dziewiątego maja opublikowanie warunków porozumienia. Taka była informacja, no i ta informacja też wywołała oczywiście duże zamieszanie na giełdzie, chociażby WIG Ukraina, czyli ukraińskie spółki na polskiej giełdzie, bardzo mocno poszły do góry. One już od ostatnich miesięcy idą do góry, ale tutaj wzrost był naprawdę bardzo mocny. No zobaczymy, czy rzeczywiście ten plan pokojowy będzie w życie, czy jednak nie. Mówiłem o tym wcześniej, że ceny nieruchomości zaczęły spadać, ale pytanie, czy politycy tego nie zepsują. A mają dużo różnych planów na to, jak można zepsuć właśnie te spadki cen mieszkań. Miliardy na budownictwo społeczne. W Sejmie padła ważna deklaracja. Wiceminister rozwoju Tomasz Lewandowski zadeklarował, iż na budownictwo społeczne zostanie wydane w tym roku blisko trzy miliardy złotych, dzięki temu powstanie siedemnaście tysięcy mieszkań. No w Polsce tam chyba ponad dwieście tysięcy się rocznie buduje, więc te siedemnaście tysięcy nie robią jakiegoś takiego ogromnego zamieszania właśnie na tym rynku. Deklaruję w imieniu ministra rozwoju technologii, że na wsparcie budownictwa socjalnego, komunalnego oraz społecznego budownictwa czynszowego wydane zostanie w tym roku kwota trzy miliardy złotych, co Po-, pozwoli zakontraktowanie siedemnastu tysięcy mieszkań. Nowy projekt dotyczący budownictwa społecznego, mają tam być rekordowe, rekordowe środki i tutaj biorąc pod uwagę te plany właśnie na to budownictwo społeczne, zwiększenie rocznego limitu wydatków w programie budownictwa socjalnego i komunalnego z jednego do blisko pięciu miliardów złotych. Projekt został złożony przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli już trochę, trochę temu, tak to trzeba określić. Też mówimy o tym, że Lewandowski wskazał, że nowy projekt różni się od tego, który został złożony do wykazu w kwietniu ubiegłego roku, kiedy resortem kierował pan Hetman z P S L-u. Obecny to jest zwiększenie limitu wydatków w programie B S K, ale również określenie wydatków przeznaczonych na tanie kredyty dla T B S-ów i, i S I M-ów, czyli tego budownictwa socjalnego. W programie wsparcia społecznego budownictwa czynszowego chcą też zbudo-, zlikwidować buble legislacyjne, które pojawiły się w ustawie ustawodawstwie dotyczącego mieszkalnictwa, a dotyczące między innymi Społecznej Agencji Najmu, społecznych inicjatyw mieszkaniowych. W każdym razie zobaczymy, jak to, jak to będzie, jak to będzie dalej. Pani Biejat, czyli kandydatka na prezydenta, zaproponowała swoją piątkę dla mieszkalnictwa. E, przypomnę, że to jest kandydatka Lewicy, no więc Lewica jest tą partią, która bardzo głośno podnosi i podnosi te informacje odnośnie jakichś prac związanych właśnie z budownictwem chociażby społecznym. No i biorąc pod uwagę tę piątkę, budownictwo społeczne, uruchomienie pustostanów, regulacja najmu krótkoterminowego, rozwój spółdzielności mieszkaniowej, wsparcie dla kupujących mieszkania własnościowe. No i pytanie, co konkretnie to oznacza, no bo mówimy o tym, że mamy na razie takie ogólniki i pani Lewica mówiła o tym, że jako prezydentka zachęcałaby koalicjantów do dialogu. Jeśli rząd nie może się dogadać, prezydent powinien zaproponować rozmowę, powinien zaproponować i wytyczyć, wytyczyć kierunki. No więc no mamy na razie takie informacje no dosyć, dosyć ogólne. Ale pamiętajmy, że minister rozwoju i technologii jest pan Paszyk i tutaj no nie wiadomo, co się w najbliższym czasie wydarzy. Mamy informację o tym, że za kilka dni Polacy mają poznać rządowy plan rozwiązania kryzysu mieszkaniowego. No i myślę, że wszyscy się obawiają, deweloperzy zacierają ręce. Pojawiają się wątpliwości, czy przez te kilka dni rząd się w tej sprawie porozumie. W budżecie są rekordowe środki, jeśli chodzi o wsparcie mieszkalnictwa. No, no ale zobaczymy, jaka będzie ta ostateczna, ostateczna decyzja. No i tutaj mówimy o tym, że wciąż nie znamy jakichś takich szczegółów, ale ma być wspieranie mieszkań na własność, taka ma być polityka mieszkaniowa rządu. Program mieszkaniowy jest już gotowy do pokazania, będzie zaprezentowany tuż, tuż. Nie spałem przez ostatnie tygodnie, patrzcie, jak on się dla nas poświęca. To jest ultra trudny temat, bo różne wrażliwości się pojawiają, ale wydaje mi się bliskie kompromisu, powiedział pan Paszyk. No, Przez kilka tygodni nie spać, no to naprawdę jest bardzo duży, bardzo duży wyczyn. Na pewno deweloperzy będą zadowoleni z takiej, z takiego poświęcenia. No, oczywiście pytanie, co tutaj będzie. Wiele osób uważa, że jakiekolwiek wsparcie w postaci coś a la bezpieczny kredyt dwa procent to może spowodować to, że będą dalsze wzrosty ceny mieszkań, a jeżeli z kolei nie będzie żadnych programów dotujących deweloperów, no to te ceny mieszkań mogą wyhamować, tak jak się to dzieje teraz, więc myślę, że wiele osób obawia się troszeczkę tego programu. Zobaczymy, jaki będzie. A na koniec ciekawostka, jeżeli uważasz, że niektóre posty chociażby na Facebooku zostały ewidentnie napisane przez sztuczną inteligencję, to masz rację, bo około czterdzieści procent postów jest pisanych przez A I. Ponad czterdzieści procent postów na Facebooku prawdopodobnie zostało wygenerowanych przez sztuczną inteligencję. Takie, takie było badanie i co się tutaj okazuje, czterdzieści jeden przecinek osiemnaście procent obecnie dłuższych postów na Facebooku to prawdopodobnie sztuczna inteligencja, stan na listopad dwudziestego czwartego roku. W latach dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery odsetek miesięcznych postów dotyczących sztucznej inteligencji na Facebooku wyniósł dwadzieścia cztery procent, odzwierciedla to cztery przecinek trzy procent krotny wzrost miesięcznej zawartości A I Facebook od czasu uruchomienia czat G P T. Dla porównania średnia miesięczna wynosiła pięć przecinek trzydzieści cztery od dwa tysiące osiemnastego do dwudziestego drugiego roku. No i tutaj mówimy, że na koniec dwudziestego czwartego przekroczono czterdzieści, czterdzieści procent. Zauważmy, jak to się zmieniało w czasie. Do dwudziestego trzeciego roku było mniej więcej tak samo, czyli kilka, pięć, sześć, siedem, osiem procent. Później to wystartowało bardzo, bardzo mocno. No i ten dwudziesty czwarty rok to kolejny wzrost. Oczywiście no czat G P T to bardzo dużo zmienił i raczej nie zanosi się na to, żeby ten trend miał być jakkolwiek zmieniony. W latach dwadzieścia trzy, listopad dwadzieścia cztery średni miesięczny udział treści generowanych przez A I wyniósł dwadzieścia cztery przecinek zero pięć procent, co oznacza wzrost cztery przecinek trzy razy, więc tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo mocny, mocny wzrost. Obecna liczba postów na Facebooku prawdopodobnie generowanych przez sztuczną inteligencję to jest czterdzieści jeden przecinek osiemnaście, osiemnaście procent, no więc już prawie co drugi post, dłuższy post, to są właśnie treści generowane przez A I. I to wszystko na dzisiaj. Ja bardzo dziękuję i standardowo zapraszam Cię też na moje inne filmy. Dzięki bardzo, trzymaj się, cześć!